Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam Was w filmie, w którym pokażę Wam, w jaki sposób samemu poskładać dirtówkę, na co zwrócić uwagę, jakie mamy tutaj standardy i tak dalej, czyli będzie taki po prostu kompleksowy film, gdzie dowiecie się, w jaki sposób dopasować chociażby stery, suport, sztycę, piastę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy pacjenta, czyli 2-6 playera, nowego 2-6 playera w rozmiarze XL, czyli no bardzo nietypowy rozmiar jak na dirtówkę. Składam go sobie, ponieważ jestem po prostu ciekaw, jak to będzie działało. No i tak, od czego zaczynamy? No ja sobie akurat zacząłem od zamontowania sztycy, tak żeby nie łapać roweru za ramę. Jeżeli chodzi o sztycę, to generalnie prawdopodobnie macie rozmiar 31,6 lub 30,9. Żeby to po prostu zmierzyć, bierzecie sobie suwmiarkę, wkładacie ją tutaj i mi tak akurat tutaj wychodzi między 30,5 a 31, więc wiem, że mam 30,9. Jeżeli zaś chodzi o samą obejmę, to zarówno do ram 31,6, jak i 30,9 będzie pasowała obejma 34,9. No i tak, kolejny ważny temat, w miarę kłopotliwy, czyli stery rowerowe. Generalnie ja na ten temat popełniłem już jeden cały odcinek na kanale Dartmoor Bikes Polska, gdzie tłumaczę, w jaki sposób dobrać stery rowerowe. W tym przypadku mam stery Blink, ale w ogóle żebyście wiedzieli, o co chodzi w sterach rowerowych. Mamy trzy rodzaje sterów, które są wykorzystywane w rowerach dirtowych. Mamy stery zintegrowane, czyli takie stery, gdzie nie mamy miski, łożysko jest osadzone bezpośrednio w ramie. Mamy stery półzintegrowane, czyli takie, gdzie w ramę wprasowywujemy taką oto miskę i do tej miski dopiero wkładamy łożysko. Oraz są stery zewnętrzne, gdzie ta miska jest taka wysoka i te stery wystają po prostu, te miski wystają po prostu poza ramę. Następnie musicie znać wymiar łożyska, kąt łożyska i tak dalej, ale to jest temat na osobny odcinek, który już w sumie został nagrany na kanale Dartmoora, więc zapraszam. Na stery nakładamy sobie smar. Ja akurat korzystam na chwilę obecną ze smaru z firmy Pedros, aczkolwiek przez ostatnie 2-3 lata korzystałem ze smarów Shimano, one są sporo tańsze i też wszystko fajnie działało, więc jak szukacie czegoś nieco tańszego, to mogę polecić smary z Shimano. Jeżeli chodzi o amortyzator, to tutaj musicie zwrócić uwagę, no właśnie to jest w sumie bardziej też jeszcze temat sterów, czyli jaką macie sterówkę. W Dirtach wykorzystuje się sterówki Taper oraz 1,1/8. 1,1/8 jest zazwyczaj w starszych Dirtach, ale na 90% jeżeli to jest jakiś Dirt, który został kupiony niedawno, to macie tutaj stery, znaczy sterówkę Taper. Przy wyborze amortyzatora warto zwrócić uwagę na to, aby amortyzator miał tyle skoku, ile deklaruje producent. Zazwyczaj producenci deklarują między... Oj, spadło. Zazwyczaj producenci deklarują skok między 80 a 120 mm skoku. Taką najbardziej standardową opcją jest oczywiście skok 100 mm.
Koło wiadomo 26, aczkolwiek jeżeli chcecie złożyć sobie coś nieco bardziej budżetowego, to prawdopodobnie kupno amortyzatora 27,5, czyli tak jak u mnie, wyjdzie Wam po prostu taniej, więc no ja u siebie mam amortyzator 27,5, no i mam taką szparę wstydu, no ale trudno. Warto też zwrócić uwagę na ośkę, aby ośka była 15 na 100 lub 15 na 110. Unikajcie na pewno szybko zamykaczy, w ostateczności jak już macie amortyzator na cienką ośkę, to kupcie sobie przynajmniej piastę na bolty, w sensie na śruby, no bo taki szybko zamykacz to niestety, ale zbyt stabilny nie jest. Jeżeli chodzi o kokpit, to w dirtach raczej dążymy do tego, aby mieć jak najkrótszy mostek. W tym przypadku ja mam taki mostek z Dartmoora, on się chyba nazywa Bentley czy jakoś tak. Jest on naprawdę, naprawdę krótki. Jeżeli zaś chodzi o samą kierownicę, to tutaj ta na pewno będzie do przycięcia, ponieważ to jest jakaś 800 lekko. Zobaczmy, czy jest tutaj podziałka. Jest tutaj podziałka. Dobra, to ja sobie od razu bez zastanowienia tnę to na 750. Jeżeli zaś chodzi o same standardy kierownicy, to tutaj w Dircie raczej wykorzystuje się kierownicę 31,8 lub 35. Są też jeszcze węższe kierownice, aczkolwiek no nie wiem, to było stosowane kiedyś, dzisiaj raczej niewykorzystywane, chyba że w jakichś takich streetówkach czy coś. Jeżeli chodzi o same gripy, to raczej stosujemy w Dircie gripy bez obejmy. To jest związane z tym, że grip, który obejmy nie ma, jest po prostu cieńszy, więc czucie roweru jest lepsze. Raczej stosujemy tutaj długie gripy, długie to znaczy, no myślę, że takie powyżej 140, jakieś 150, 140 będą ok. Sposobów na założenie gripów jest dużo. Ja generalnie zazwyczaj zakładam sobie gripy przy pomocy kompresora. Też bardzo częstym patentem jest używanie chociażby lakieru do włosów, żeby takie gripy nałożyć, żeby one się przykleiły do tej kierownicy i żeby się nie ślizgały. Ja akurat lakieru do włosów nie mam. Warto pamiętać o takim czymś jak barendy. One nie pełnią tylko i wyłącznie funkcji estetycznej, ale przede wszystkim pomyślcie, co się stanie, jak taka kierownica wam się na przykład gdzieś wbije. Tutaj pozdrowienia dla gościa z Gliwic, który chyba z 2-3 lata temu sobie tą kierownicę wbił. Dobra, nie będę tłumaczył, jak to wyglądało, ale bardzo mnie to zmotywowało do tego, żeby od zawsze mieć, znaczy, żeby po prostu zawsze zakładać barendy, więc no pamiętajcie o tym, bo to jest naprawdę ważne. Kolejna ważna rzecz, czyli support. W jaki sposób zaczynamy dobierać support? Po pierwsze patrzycie, czy macie support press fit, czy macie support wkręcany, BSA. Ja w tym przypadku mam support wkręcany.
No wiem to po tym, że mam tutaj po prostu gwint. Support press fit to jest taki support, gdzie tutaj nie ma gwintu, tylko jest po prostu taka goła rama, bez żadnego gwintu. W przypadku supportów press fit trzeba zwrócić uwagę na to, czy macie ramę 41, czy macie ramę 46. Kolejny wymiar samego supportu to jest szerokość mufy. Zazwyczaj jest to 68-73 w przypadku dirtów. Istnieją też inne standardy, aczkolwiek raczej w dirtach nie występują. I ostatnia rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę, czyli szerokość, grubość samej osi supportu, znaczy osi korby. Najpopularniejsze to 22, 24, 28,9, 29, 30, aczkolwiek występują takie bardziej egzotyczne, jak na przykład, nie wiem, 19 i tak dalej. I tutaj mowa teraz tylko i wyłącznie o standardach MTB, ponieważ jest jeszcze standard BMX-owy, aczkolwiek ja, że tak to powiem, jestem bardzo dużym przeciwnikiem standardów BMX-owych w dircie, ponieważ te supporty z mojego doświadczenia po prostu skrzypią, sypią się.
I tak bez przerwy.
No generalnie jest to jakiś magulon, dodatkowo ważą nie wiadomo ile. Warto wprasować sobie miskę na smarze, w tym przypadku wykorzystuję smar z Shimano biały. Ten smar właśnie wykorzystuje się do supportów, do przykręcania platform, no generalnie do takich rzeczy, nazwijmy to, które się nie ruszają, czyli też ośki i tak dalej. Generalnie nie musicie tego dokręcać jakoś bardzo mocno na ten moment, ponieważ jest spora szansa na to, że będziecie to musieli poprawiać. Ja akurat wiem, że nie będę musiał tego poprawiać, więc już to sobie dokręcę nieco mocniej, ale chodzi o to, że w dircie bardzo ważna jest linia łańcucha i jeżeli macie opcję ustawienia tak jak ja, no na przykład tutaj zębatki, przesunięcia tej zębatki, no to super, ale jeżeli się okaże, że nie macie takiej opcji, no to będziecie musieli sobie linię łańcucha regulować właśnie na suporcie. Na ośkę już stosuję sobie inny smar, jest to smar stricte do łożysk. Ja już tutaj akurat platformy mam założone, założyłem sobie jakieś tam platformy z Chromaga, ale generalnie jeżeli chodzi o sam standard platform, to jest to dokładnie ten sam standard platform jak we wszystkich innych korbach. No to istnieje też standard dziecięco BMX-owy, że tak to powiem, to są minimalnie inne platformy, aczkolwiek tak jak już to ustaliliśmy, standard taki pomijamy, ponieważ się na tym kompletnie nie znam, no i po prostu odradzam Wam używanie części z BMX-a w przypadku roweru MTB. Przechodzimy do montażu hamulca. Jeżeli chodzi o hamulec, to mamy tutaj dwa standardy. Jest standard IS oraz PM. Ja akurat tutaj muszę używać adaptera z PM na IS, albo z IS na PM w sumie trochę bardziej. Jeżeli chodzi o sam rozmiar tarczy, to w dirtówkach raczej stosuje się tarczę 160. Stosują też czasami ludzie tarczę 108, znaczy 140, 180 raczej się nie spotyka. To dlatego, że chodzi o to, żeby w momencie wywalania się, w momencie rzucania tym bolidem, szansa na pokrzywienie tarczy była jak najmniejsza, czyli no nie ma sensu dawać tutaj dużego jakiegoś talerza, bo jest go po prostu łatwo uszkodzić. Na razie to sobie dokręcam, tak jak widać, lekko, żeby to się przesuwało przód tył, ponieważ zaraz będziemy dopiero ustawiali zacisk po tym, jak włożę koło. Jeżeli chodzi o długość samego przewodu, to w moim przypadku jest to taka długość, że jestem w stanie zakręcić około 5 bar spinów. Generalnie więcej nie ma sensu, z bardzo prostego powodu. Im dłuższy jest ten przewód, to tym miększa się robi klamka hamulcowa, więc jeżeli będziecie mieli za dużo po prostu przewodu, to ten hamulec będzie po prostu miękki. Jeżeli chodzi o sam kąt ustawiania klamki, to w przypadku Dirta jest on w miarę w dół, w sensie ta klamka jest stosunkowo nisko. Chodzi o to, żeby ta kierownica, żeby ta klamka nam nie przeszkadzała, czyli powiedzmy, jak wiecie, kręcimy kierownicą, żeby, a nie w tą stronę, jak kręcimy powiedzmy kierownicą, żeby łapiąc nie zahaczyć o klamkę, nie? Żeby ona była po prostu nisko. Wiadomo, na ośkę dajemy smar, tak żeby nam się tutaj nic nie zapiekło. Generalnie jeżeli chodzi o koła, no to wiadomo, rozmiar 26. Zdarzają się też jeszcze dirty na koła 24 cale i ostatnio w ogóle się pojawiły dirtówki na koła 27,5 cala. Aczkolwiek wydaje mi się, że ten pomysł z 27,5 cala to już jest trochę zbyt odjechany i raczej to nie wejdzie do takiego popularnego użytku, no ale trzeba mieć świadomość, że takowe koła też powstały. Jeżeli zaś chodzi o koło z tyłu, to tutaj sytuacja jest w miarę prosta, ponieważ mamy piasty 135 na 10. Ja tutaj akurat w swoim bolidzie mam w miarę spoko sytuację, ponieważ mam tak zwane napinacze, aczkolwiek zaraz Wam pokażę, w jaki sposób napiąć koło, znaczy napiąć łańcuch tak, żeby był fajnie mocno napięty. Ośkę z tyłu polecam dokręcić stosunkowo mocno, a to dlatego, że no chcemy uniknąć, żeby koło nam chodziło przód tył. No to ja mam akurat te adaptery, które to w miarę mocno blokują, ale generalnie jeżeli macie koło bez tych adapterów, to dokręćcie sobie ośkę naprawdę stosunkowo mocno. Bierzemy się za ustawienie hamulca. Musimy najpierw sobie ustawić przód tył ten hamulec. Musicie sobie patrzeć na klocki, patrzeć na tarczę, ustawić go w taki sposób, żeby jak największa powierzchnia tarczy była pokryta przez klocek. No i teraz ustawiacie sobie zacisk tak, żeby nie haczył wam po tarczy hamulcowej, czyli dokładnie w ten sam sposób. Po prostu musicie sobie patrzeć w tą szczelinę, ustawić to tak, żeby było płynnie. I mi akurat zostały ostatnie dwie rzeczy, czyli założenie siodełka oraz ustawienie prosto kierownicy. Ja akurat sobie myślę, że wrzucę chromaga. Myślę, że taki zwykły Czarny będzie tutaj pasował najbardziej z tych, które mi tutaj leżą. Jeżeli chodzi o samo siodełko, to w przypadku dirtu siodełko wbrew pozorom pełni bardzo ważną funkcję, ponieważ no nie siedzimy na nim, ale wykorzystujemy go bardzo często, znaczy je bardzo często do robienia trików, czyli na przykład do łapania siodełka kolanami, czy niektórzy łapią je łydkami też w przypadku dirta, więc one musi być stosunkowo grube tutaj w tej części i musi tutaj być, znaczy musi, no nie musi, ale warto by było, żeby było tutaj w miarę szorstkie, tak żeby po prostu te łapanie było, znaczy ten grip tutaj był naprawdę duży. Jeżeli chodzi o ustawienie samego siodełka, tutaj też raczej nie ma jakiejś teorii, niektórzy je lubią mieć na wprost, niektórzy minimalnie do góry, tak jak ja, a niektórzy to je w ogóle mają ustawione w kosmos. Jeżeli zaś chodzi o samą wysokość, to do tego powrócę sobie zaraz, ponieważ najpierw muszę ustawić sobie kierownicę. Kierownicę ustawiam w taki sposób, że łapię sobie kolanami rower. Przy okazji czuję, że tutaj muszę trochę dokręcić stery, ponieważ są luźne. Odchylam się po prostu do tyłu i mam w taki sposób już prosto ustawioną kierownicę. Sprawdzam, czy kierownica się nie obraca. Nie obraca się. No i teraz tak, w jaki sposób ustawić samą wysokość siodełka? Ja proponuję to zrobić w taki sposób, żeby sobie po prostu stanąć, oprzeć tutaj z boku. I ja lubię mieć siodełko ustawione tak, żeby one było na kolanach, czyli przypadkowo ustawiłem je teraz po prostu perfekcyjnie. Niektórzy wolą mieć siodełko nieco niżej, no dla mnie tak jest po prostu git, no bo mam taki nawyk, że zawsze jak puszczam ręce czy coś, to łapię sobie siodełko za kolana. No i to tak w sumie byłoby tyle z poradnika dotyczącego składania dirtówki. Wydaje mi się, że powiedziałem wszystkie ważne rzeczy, na które powinniście zwrócić uwagę. Może coś tam jeszcze o oponach powiem, to znaczy mi najlepiej się jeździ na oponach tak mniej więcej 2.1, 2.2, maksymalnie 2.3, na pewno nie szersze. Węższe też nie, no bo się łatwo zakopują i tak dalej. No i co, wydaje mi się, że teraz już chyba dosłownie wszystko powiedziałem na temat dirtówek, aczkolwiek jeżeli macie jeszcze jakieś pytania związane z takimi technicznymi aspektami, czyli jak dopasować coś tam do czegoś tam, to śmiało piszcie w komentarzach, będę się starał regularnie odpisywać. No i co, żegnam się z wami do następnego razu, cześć!